Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Witam się bardzo serdecznie z Florydy. Już chwilę mnie tutaj nie było, ale e, chciałabym dzisiaj przytoczyć temat, jak rozwinąć swój własny biznes online szybko. W dzisiejszym czasie każdy chce szybko. Każdy chce dzisiaj, teraz najlepiej, albo rezultaty mieć za tydzień, więc e, dam Wam formułę, dam Tobie formułę, jak wybudować ten e, swój własny, takie własne swoje imperium, gdzie możesz mieć dochód przychodzący z internetu szybko. Jest na to sposób, ale muszę Ci coś przekazać. Jest sposób, żeby wybudować to szybko, ale pamiętaj o tym, przynajmniej z mojego doświadczenia Ci powiem, że szybko nie znaczy łatwo. Okay? Jeżeli jesteś gotowa, czy też gotowy na szybki rozwój swojego online biznesu i rozwinięcie czegoś, żeby dawało Ci korzyści, czy to korzyści do, jako dodatkowy dochód, czy to korzyści jako full-time dochód, czyli full-time income, jakkolwiek by to nie było, pamiętaj o tym, że szybko znaczy niełatwo, przynajmniej w moim, w moim zna- znaczeniu biznesu. Więc patrząc na moje doświadczenie, dziesięć lat w biznesie i pięć lat mogłabym przedzielić, pięć pierwszych lat, kiedy nie szło mi w biznesie. Mówię tutaj dokładnie o network marketingu, gdzie budowałam swój własny brand, swoją własną markę, na początku metodą tradycyjną, gdzie, gdzie nie miałam efektów rewelacyjnych i szukałam sposobu na to, jak rozwinąć się tutaj szybko. Ja też chciałam szybko, ja też chciałam dużo, dużo szybciej niż to, co miałam tak naprawdę, w, niż te efekty, które otrzymywałam. I przez pięć pierwszych lat um, i byłam osobą, która, która nie miała efektów, o których oczekiwała. Uczyłam się tego, próbowałam, podpatrywałam, próbowałam znowu, upadałam yy, i, i miałam dużo, dużo wątpliwości, czy faktycznie taka, taki styl pracy jest dla mnie. Okazuje się, że jeżeli się nie poddasz, jeżeli tylko się nie poddasz i będziesz wykonywała pewne rzeczy, codzienne, codzienną pracę przez dłuższy okres czasu, to masz większe prawdopodobieństwo, że właśnie ten biznes ci zaskoczy. Dlaczego? Bo wiele ludzi w network marketingu po prostu się ym, są i ich nie ma. Y, nie patrzą na, na ten styl pracy jako coś na, na przyszłość, tylko patrzą na ten styl pracy jako na dzisiaj. Ale niestety, to nie jest praca na etat, która daje ci efekty dzisiaj od razu. Możesz mieć efekty szybko, ale szybko nie znaczy za tydzień, czy za dwa, czy za miesiąc.
A, i, i jeszcze też zależy, jakie są dobre efekty dla ciebie, jakie są te szybkie efekty dla ciebie. Więc a patrząc na właśnie na, na, na moje doświadczenie, pierwsze pięć lat, kiedy nie szło mi, kiedy szukałam rozwiązania i szukałam jak sposobu na rozwinięcie tego biznesu, pamiętajcie, że ja wtedy pracowałam tradycyjnie. Kolejne można pięć lat popatrzeć na to, kiedy weszłam na social media, kiedy a, nauczyłam się pracy na social media a, i, i kiedy zaczęło to tak naprawdę y, pięknie się rozwijać, przepięknie i rozwija się do tej pory. I mogłabym popatrzeć na to, że te pierwsze pięć lat, o, no nie szły mi, prawda? No nie szło mi i, i no, no po prostu stracone. Ale ja wręcz odwrotnie patrzę teraz, y, jak już trochę lat minęło, właśnie na te pierwsze lat. Te pierwsze lata ja nazywam uniwersytetem. To był mój uniwersytet. Ja byłam w najlepszym uniwersytecie, gdzie uczyłam się praktyki biznesu, marketingu, gdzie ja bym nigdy się tego nie nauczyła w, w jakich, na jakichkolwiek studiach marketingowych. Uwierzcie mi. Bo, te, bo to, co uczysz się gdzieś tam w szkole, to jest, to jest teoria. A to, co uczysz się w praktyce, czyli podczas wykonywania pewnych czynności, to jest zupełnie inna szkoła y, biznesowa. To jest najlepsze, co, może, co możesz mieć. Więc jeżeli jesteś może już w takim stylu pracy, może pracujesz w takim stylu pracy, pamiętaj, że ten moment, ten czas, kiedy nie masz tych efektów jeszcze, ty patrzysz na to, próbujesz to tak ogarnąć i jeszcze może nie masz tego, co chcesz mieć, jeszcze nie zaskakuje. Pamiętaj, że to jest twoja praktyka. Praktyka w biznesie, gdzie idziesz, uczysz się, patrzysz, sprawdzasz, co działa, co nie działa, co lubisz, co nie lubisz. To jest bardzo potrzebne w każdym biznesie. Więc moje te pięć pierwszych lat to jest nic innego jak uniwersytet. Najlepszy uniwersytet, jaki mogłabym sobie sprawić, marketingowy, biznesowy, za darmo. To jest najlepsze. Bez pożyczek. Za darmo. Gdzie ja wkładam swoją pracę, swoją energię w coś, co chcę się nauczyć. Gdzie ja praktykuję od razu, nie tylko uczę się to w teorii. Więc wracając do tego, jak osiągnąć, jak osiągnąć szybko sukces. Jest sposób i przytoczę Wam mój sposób, ponieważ uważam, że przez ostatnie cztery pięć lat um, wybudowanie biznesu online, który daje six-figure income, e, czyli sześciocyfrowy dochód e, miesięczny, jest ogromny, ogromnym sukcesem, nadal z możliwościami rozwoju większego, większego. Tu nie ma stopu i to kocham właśnie w naszym stylu pracy. Więc tak, po pierwsze, moja rutyna codzienna. Co ja robiłam tak naprawdę?
Więc tak, budziłam się, używałam taką metodę I L T po angielsku, Invest, Learn and Teach. Moja Global Team na pewno tą metodę zna bardzo dobrze, czyli zainwestuj swój czas w coś, żebyś się czegoś nauczyła każdego jednego dnia i po prostu przekaż to dalej. Nie ma nic prostszego. Nasza branża, branża, y, właśnie networku, jest branżą, y, która ma się duplikować. Czyli masz robić coś, co inne osoby mogą zduplikować, jeżeli mają na to ochotę. Więc zainwestowanie swojego czasu w edukację, codziennie coś wysłuchać jest niesamowicie ważne, za darmo i każda jedna osoba może to zduplikować, jeżeli tylko chce. I tak dokładnie, y, nauczyłam się od Ray Higdon, od mojego coacha jeszcze wtedy, który, y, y, który po prostu uczył mnie tej branży. Więc zainwestowałam każdego jednego dnia czas w przesłuchanie jakiegoś nagrania, coś, co może mi pomóc wybudować mój biznes. Był to rozwój osobisty, był to marketing, było wiele innych rzeczy, które słuchałam, które sobie spisywałam na zeszyciku. Dalej to robię. Oraz, ym, później o tym po prostu mówiłam. Przekazywałam to, co się nauczyłam. Później, jak zaczęłam się czuć komfortowo w tym, co robię, to zaczęłam dodawać swoje doświadczenia do tego, co wysłuchałam od kogoś. Zaczęłam fajnie to mieszać. Później już zostawiłam słuchanie tam kogoś, tylko zaczęłam swoje doświadczenia, bo ich bardzo dużo urosło w przeciągu, w przeciągu mo-, tego, tej mojej całej pracy, tego mojego biznesu online, że zaczęłam mówić Wam tutaj na social media moje doświadczenia, z czym się borykałam, z czym mieliśmy sukcesy, co działa, jak to wygląda. I, a, i, czyli ta metoda I L T, Invest, Learn, Teach. E, następnie, co ja robiłam, e, to robiłam właśnie z tego Facebook Live. Ja jeszcze wtedy pracowałam tylko na jednej platformie, na Facebooku i po prostu, a, przekazywałam tą, to, co, to, co te, tych kilka wskazówek wam codziennie tutaj. I to znaczy r-, rozwinięcie biznesu szybko, tak a propos. Nie mówię, że to łatwe, ale szybkie nie równa łat-, nie równa się, że to jest coś łatwego. Pamiętajcie. Ale może są ta, takie osoby, takie wariaty jak ja, które chciały szybko, bo ja już chciałam szybko. Ja byłam, ja byłam zmęczona nie, y, tym, że nie miałam efektów w networku przez te pięć pierwszych lat. Ja byłam sto procent gotowa na rozwój szybki i na cokolwiek mnie doprowadzi do, do tego, żebym osiągnęła sukces tutaj. Więc, y, ja nie bałam się szybko i nie bałam się, że nie będzie to łatwa droga. Ja po prostu tą drogę pokonałam, pochłonęłam, albo bym powiedziała tak, <gasps> połknęłam. <laughs> Połknęłam. Y, I jeżeli jesteś takim wariatem, że chcesz szybko, śmiało, zaaplikuj to, e, to, co ja tobie mówię. Następnie to nie koniec.
Praca online, czy to mamy network, czy to mamy tradycyjny biznes, czy może masz jakieś perfumy, które sobie wy, sama wyprodukowałaś i sprzedajesz. To jest nic innego jak budowanie twojej, twojego branding, twojej marki osobistej a, i pokazywanie się, a, i robienie nowych relacji, poznawanie ludzi. Ci ludzie sami nie przyjdą do ciebie z nieba, przynajmniej ja nie znam takiej metody, ale ty swoją osobowością, swoją, e, swoją e, charyzmą możesz przyciągnąć ludzi do siebie poprzez, e, poprzez pracę, poprzez wychodzenie codziennie do nowych ludzi, do poznawania nowych ludzi. A kiedy tylko nadarzy się okazja, kiedy ktoś jest otwarty do tego, żeby wysłuchać, co masz więcej do zaoferowania, to zadaj pytanie. Zadaj pytanie. Może ktoś akurat potrzebuje takiej propozycji, jaką ty masz do zaoferowania. Może ktoś potrzebuje tych produktów, które ty używasz, które rekomendujesz. Ale jeżeli będziesz trzymać tylko wszystko dla siebie, to nikt się o tym nie dowie. Ja pamiętam, jak um, um, ja wstydziłam się na początku mówić, bo myślałam, że będę nachalna, myślałam, że może ktoś nie mieć ochoty na to, że po prostu... Um, że na moją propozycję, ale pamiętajcie, um, patrząc znowu na mój przykład, kiedy dziesięć lat temu znajoma zaproponowała mi ten styl pracy, ja bym o to nie zapytała. Więc może tam są osoby, na, znaczy nie może, na sto procent są osoby, które też może nie zapytają nigdy, tak jakby ja bym nie zapytała. Nie wpadną na to, są zajęci, dzieci, rodzina, szkoły, zadania i wszystko inne, prawda? I nie wpadną na to, żeby zapytać się może, żeby się zapro- żeby, żeby, żeby tak, o, co, co, ta, co ta Marta robi, prawda? Albo co ta Marzenka robi, albo co ta Krysia robi. Więc my jesteśmy tu po to, żeby komuś to zaproponować, żeby zapytać. Oczywiście nie namawiać, nie naganiać, ale zapytać. Ktoś kiedyś mnie zapytał i dzięki temu wybudowałam imperium online i cały czas buduję. Ja się nie zatrzymuję, ja cały czas buduję. Ale gdyby ktoś mnie nie zapytał, ja bym tutaj nie była. I prawdopodobnie w ogóle bym nie wiedziała o takim stylu pracy. Więc nie bójmy się pytać, rozmawiać z ludźmi, poznawać nowych ludzi. Poznawać ludzi, ponieważ, ponieważ tam są osoby, które czekają na twoją propozycję. Więc i trzecia rzecz, którą zaczęłam robić, jest to mindset. Prac- zaczęłam pracować w tym samym czasie, kiedy zaczęłam pracować nad marketingiem, zaczęłam pracować nad swoją głową, nad tym, żeby Marta uwierzyła, że Marta może osiągnąć sukces w pracy online. Bo Marta nie wierzyła, że może. Pomimo wszystkich starań i pomimo, pomimo tego, że że chciałam, to Marta nie wierzyła, że może, że ktoś będzie zainteresowany jej produktem, że ktoś będzie zainteresowany jej, jej ofertą. Marta nie wierzyła. Marta musiała wzmocnić samą siebie od środka pierwsze. Marta, Marta wzięła kurs u Iwona, u psycholog Iwona Majewska-Opiełka i Marta nie wiedziała jeszcze wtedy, że ten kurs był jej bardzo potrzebny. Bardzo. Ja po prostu wzięłam, bo wzięłam, bo akurat mi taki kurs stanął na drodze w moim życiu. Okazuje się, że nie ma przypadków i że wszystko to dzieje się po coś. Więc macie tutaj metodę na szybki sukces w, w budowie czegokolwiek online. Czy to będzie tradycyjnie, czy to będzie w networku, czy jeszcze inaczej, może macie jakieś inne swoje pomysły na sukces. Pamiętajcie o tym, że budujemy swój brand, budujemy swój following i, a, i jesteśmy z czymś ciekawym, pokazujemy się z czymś ciekawym każdego jednego dnia, jak i również, jak i również mm, poznajemy nowych ludzi. Wyjdź, do, wyjdź, otwórz się na poznawanie nowych ludzi. Oczywiście nie każdy będzie zainteresowany Twoją ofertą, Twoim biznesem, twoim, a, Twoim produktem, ale otwórz się na poznawanie nowych ludzi, bo może jeżeli ktoś nie będzie, ym, nie będzie zainteresowany Twoją ofertą, może okazać się, że to będzie Twoja kolejna y, wspaniała przyjaźń, Twoja y, bratnia dusza, kto wie, kto wie, ale potrzeba się otworzyć na poznawanie innych osób na social media. I tak, um, mo, ten mindset, o którym mówiłam, nauczyłam się właśnie od psycholog Iwona Majewska-Opiełka i to była złota godzina, albo to jest złota godzina. Jest to, jest to czas, który, z którym nie umiałam na początku sobie poradzić. I jest to takie, są to takie czynności wykonywane każdego jednego dnia z samego rana. I co, co, tak jak mówię, nie było to takie łatwe dla mnie na początku w ogóle, żeby wstawać wcześniej niż wszyscy i wykonywać pewne rzeczy z ranka, żeby przygotować swój umysł na, na to, żebyś miała produktywny dzień, żebyś miała dobry dzień. Okazało się, że bardzo sobie chwalę, cały czas o tym mówię i nawet przelałam to w mój notes marzeń. Poczekajcie chwileczkę, zaraz Wam pokażę. I okazuje się, przepraszam, że przelałam to w mój notes marzeń który wydałam dla wszystkich osób, które pracują w networkach, nieważne w jakiej firmie, gdzie jest tutaj, jest tutaj ujęty właśnie ten self-love w tym notesie. I, I ja uważam, że to jest sposób na sukces. I ja uważam, że jest to szybki sposób na sukces, wykonywanie tych trzech rzeczy. Czyli pierwsze, naucz się czegoś i przekaż, na przykład w Facebook Live. Następnie e, poznaj osoby codziennie. Moim celem było to e, poznanie piętnaście, piętnastu nowych osób codziennie, jak i również praca nad e, mindset, praca nad self-love, którą przelałam właśnie w notes marzeń. Jeżeli chcecie dokładnie wiedzieć, jak wygląda ta złota godzina, ten self-love, który, a, który wie, przez długi okres czasu praktykowałam, y, który nadal praktykuję, a, napiszcie do mnie, chętnie się podzielę, chętnie się podzielę y, tym przepisem, y, który sama y, praktykuję i praktykowałam, ponieważ u-, uważam, że praca nad mindset może często a, jest tak, y, tak zepchana na bok, ale to wszystko łączy się w sukces. Sposób myślenia, wiara w to, że ty osiągniesz sukces, wykonywanie codziennych rzeczy, które należy wykonać, to jest to, to jest ta, to jest ta moc i siła w, w ten sukces i ten szybki sukces. Pamiętajcie, że szybko nie znaczy łatwo. Nie powiedziałam, że będzie łatwo, ale może być szybko. Dla mnie szybko było w pół roku. W pół roku byłam w stanie wykonywać to cały czas i a, wybudować i zacząć widzieć efekty. O tak, i zaczęłam widzieć efekty mojej pracy, mojej systematycznej, codziennej, pięknej pracy, do której podchodziłam z takim a, dobrym sercem, że dam radę. Także mam nadzieję, że Wam to się podobało i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!